Eric Wilson here. I've been surprised by the reaction my last video provoked from the Jehovah's Witnesses community defending the J W doctrine that Jesus is Michael the Archangel.
Zaskoczyłem się reakcją, jaką mój ostatni film wywołał w społeczności Świadków Jehowy, którzy bronili doktryny, że Jezus jest Michałem Archaniołem.
Initially, I didn't think this doctrine was that critical to the theology of Jehovah's Witnesses, but the response tells me I underestimated its value to them.
Początkowo nie sądziłem, że ta doktryna jest aż tak krytyczna dla teologii Świadków Jehowy, ale ta reakcja świadczy, że nie doceniałem jej wartości.
When I produced videos showing that the nineteen fourteen doctrine was false, I got very little scriptural argumentation.
Kiedy nagrałem filmy ukazujące, że doktryna o roku tysiąc dziewięćset czternastym jest fałszywa, otrzymałem niewiele argumentów biblijnych. Och, oczywiście byli hejterzy z ich nienawiścią, ale to były tylko bluzgi bezsilności.
Oh, sure, there were the haters with their hate, but that was just impotent bluster. I got even less resistance to the revelation that the other sheep doctrine was bogus.
Otrzymałem jeszcze mniej oporu po ukazaniu, że doktryna o drugich owcach jest fałszywa.
The biggest concern was whether or not paradise would be on earth.
Największym zmartwieniem było to, czy raj będzie na ziemi. Krótka odpowiedź.
Short answer, yes, it will be.
Tak będzie. Dlaczego więc film o tym, że Jezus nie jest aniołem, tak bardzo poruszył świadków?
So why did the video on Jesus not being an angel strike such a nerve with witnesses?
Dlaczego Świadkowie Jehowy tak zawzięcie bronią tej nauki?
Why do Jehovah's Witnesses defend the teaching so tenaciously?
Na świecie działają dwa duchy.
There are two spirits at work in the world.
Jeden działa w dzieciach Bożych, Duch Święty, i ten drugi, duch szatana, Boga tego świata.
There is the Holy Spirit at work in children of God, and the spirit of Satan, the god of this world, Second Corinthians four, three, and four.
Drugi do Koryntian cztery, trzy, cztery. Szatan nienawidzi Jezusa i zrobi wszystko, co w jego mocy, aby uniemożliwić nam nawiązanie z nim relacji, a przez niego z naszym niebiańskim Ojcem.
Satan hates Jesus and will do whatever he can to keep us from getting a relationship with him and through him with our Heavenly Father. Children of God are his enemy because they are the seed by which his complete defeat is assured.
Dzieci Boże są jego wrogami, ponieważ są nasieniem, które spowoduje jego całkowitą klęskę. Zrobi więc wszystko, by zablokować rozwój tego nasienia.
So he'll do anything to block the development of that seed, Genesis three fifteen.
Rodzaju trzy piętnaście. Fałszywe przedstawianie Jezusa jest jednym z jego głównych sposobów na osiągnięcie tego celu.
Misrepresenting Jesus is one of the chief ways of achieving that. He'll do anything to destroy or pervert our relationship with the Son of God, which is why I felt compelled to start this series on the nature of God's Son.
Zrobi wszystko, aby zniszczyć lub wypaczyć naszą relację z Synem Bożym. Dlatego poczułem się zmuszony do rozpoczęcia tej serii na temat natury Syna Bożego.
On one extreme, you have the Trinity doctrine.
Z jednej strony mamy doktrynę o Trójcy Świętej.
The majority of Christendom believes the Trinity represents the nature of God and therefore the nature of God's Son, or as they refer to him, God the Son.
Większość chrześcijaństwa wierzy, że Trójca reprezentuje naturę Boga, a zatem naturę Syna Bożego jako drugiej osoby boskiej.
This belief is so central to their faith that they do not consider anyone who does not accept the Trinity to be a true Christian.
Przekonanie to jest tak kluczowe dla ich wyznania, że nie uznają nikogo za prawdziwego chrześcijanina, kto nie akceptuje Trójcy.
In case you're wondering, we will be looking into the Trinity in detail in a series of upcoming videos.
Szczegółowo przyjrzyjmy się Trójcy w serii nadchodzących filmów.
On the other extreme, you have the anti-Trinitarian or Unitarian Jehovah's Witnesses, along with a minority of Christian sects who, in the case of the Witnesses at least, give lip service to Jesus as God's Son, and even recognize him as a God, while denying his divinity and marginalizing him.
Z drugiej strony mamy antytrynitarian lub unitarnych Świadków Jehowy wraz z mniejszością sekt chrześcijańskich, którzy, przynajmniej w przypadku świadków, przyznają zasługę Jezusowi jako Synowi Bożemu, a nawet uznają Go za Boga, zaprzeczając jednak Jego boskości i marginalizując Go.
For any witness out there who disagrees with me, I would ask that before you write me flaming comments, you engage in a little exercise of your own.
Każdego świadka, który się ze mną nie zgadza, prosiłbym, aby zanim napisze do mnie ostre komentarze, zrobił takie doświadczenie. Kiedy będziesz następnym razem na grupowym głoszeniu, będąc na kawie w przerwie, w swobodnej rozmowie mów o Jezusie zamiast o Jehowie.
When you are out in the next field service group, sitting at your mid-morning coffee break, refer to Jesus instead of Jehovah in your casual W dowolnym momencie rozmowy, w którym normalnie przywołałbyś imię Jehowy, zastąp je Jezusem.
At any point in the conversation where you would normally invoke Jehovah's name, substitute Jesus. And for fun, refer to him as our Lord Jesus, a phrase that appears in Scripture over one hundred times.
A aby było ciekawiej, mów o nim jako o naszym Panu Jezusie. Pamiętaj, to wyrażenie pojawia się w Biblii ponad sto razy. Po prostu obserwuj, co się stanie.
Just watch the result. Watch the conversation come to an abrupt halt, as if you had just used a swear word.
Zauważysz, jak rozmowa nagle zamilknie, jakbyś właśnie przeklnął.
You see, you're not speaking their language anymore.
Widzisz, nie posługujesz się ich słownictwem.
In the New World Translation, Jesus appears one thousand one hundred nine times, but in the five thousand plus manuscripts of the Christian scriptures, Jehovah's name does not appear at all.
W przekładzie Nowego Świata imię Jezus pojawia się tysiąc sto dziewięć razy, jednak w ponad pięciu tysiącach rękopisów pism chrześcijańskich imię Jehowa nie pojawia się wcale. Nawet jeśli dodamy miejsca, w których Komitet Tłumaczy Nowego Świata uznał za stosowne wstawić jego imię arbitralnie, ponieważ uznali, że powinno się tam znaleźć, nadal będzie to stosunek cztery do jednego na korzyść imienia Jezusa.
Even if you add the number of times the Watchtower Translation Committee saw it fit to insert, uh, Jehovah's name arbitrarily because they thought it should be there, you still find a four to one ratio in favor of Jesus' name.
Organizacja nie szczędzi wysiłków, aby skupiać się na Jehowie.
Even given the organization's best efforts to have us focus on Jehovah, the Christian writers have us looking to the Christ.
To jednak chrześcijańscy pisarze nakazują nam skupiać się na Chrystusie. Sprawdź, jak to wygląda w Biblioteczce Strażnicy.
Now, take a comparative look at the Watchtower to see which name is emphasized.
Wiele razy występuje imię Jehowa w publikacjach i porównaj to z imieniem Jezusa.
Enough said? No?
Nadal masz wątpliwości?
Still have doubts? You think I'm exaggerating?
Myślisz, że przesadzam?
Well, have a look at this illustration from the April fifteenth, two thousand thirteen issue of the Watchtower.
W takim razie spójrz na ilustrację ze Strażnicy z piętnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku.
Where is Jesus?
Gdzie jest Jezus?
Don't come back to me, as some have, saying that Jesus isn't depicted because this only represents the earthly part of Jehovah's organization.
Tylko mi nie mów, że Jezusa tu nie ma, ponieważ jest tu tylko ziemska część organizacji Jehowy.
Really?
Naprawdę?
Then why is Jehovah there?
Więc dlaczego jest tutaj Jehowa?
If it is only the earthly part, then why show Jehovah on his so-called chariot?
Jeśli jest to tylko ziemska część, to po co przedstawili Jehowę na jego tak zwanym rydwanie? Mówię tak zwany, ponieważ nigdzie w wizji Ezechiela, ani w pozostałej części Biblii Jehowa nigdy nie został przedstawiony na rydwanie.
Uh, I, I say so-called because nowhere in the vision of Ezekiel, nor in the rest of the Bible for that matter, is Jehovah ever depicted riding a chariot.
Jeśli chcesz mieć obraz Boga w rydwanie, musisz udać się do pogańskiej mitologii.
If you want a picture of God in a chariot, you have to go to pagan mythology.
Nie wierzysz mi?
Don't believe me?
Wygoogluj to.
Google it.
Ale wracając do sprawy.
But back to the matter at hand. The Christian congregation is referred to as the bride of Christ.
Chrześcijański zbór został nazwany oblubienicą Chrystusa.
So what do we have here?
Więc co my tu mamy? Jeśli przeczytasz list do Efezjan pięć, dwadzieścia jeden do trzydziestu trzy, zobaczysz, że Jezus został przedstawiony jako mąż ze swoją oblubienicą.
If you read Ephesians five, twenty-one to thirty-three, you'll see that Jesus is pictured as a husband with his bride. So here we have a picture of the bride and the father of the bride, but the groom is missing.
Czyli mamy tutaj obraz oblubienicy i ojca oblubieńca, ale brakuje pana młodego. W Efezjan nazwano ten zbór ciałem Chrystusa.
Ephesians also calls the congregation the body of the Christ. Christ is the head of the congregation.
Chrystus jest głową zboru.
So what do we have here?
Co więc tu mamy?
A headless body?
Ciało bez głowy.
One of the reasons that this diminishment of the role of Jesus has been made possible is the demotion of our Lord to the status of angel.
Jednym z powodów, dla których to umniejszanie roli Jezusa stało się możliwe, jest zdegradowanie naszego Pana do statusu anioła.
Remember, humans are only a little lower than the angels.
Pamiętajmy, że ludzie są tylko trochę niżsi od aniołów.
The Psalm says, What is man that you are mindful of him, or the son of man that you care for him?
Czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz, albo syn człowieczy, że się o niego troszczysz?
You made him a little lower than the angels.
Uczyniłeś go niewiele niższym od aniołów.
You crowned him with glory and honor.
Ukoronowałeś go chwałą i czcią.
Psalm eight, four, and five, the Murray Study Bible.
Psalm osiem, cztery, pięć. Tak więc jeśli Jezus jest tylko aniołem, oznacza to, że ty i ja jesteśmy tylko trochę niżsi od Jezusa.
So, if Jesus is just an angel, it means that you and I are just a little lower than Jesus.
Czy nie wydaje ci się to głupie, a nawet bluźniercze?
Does that seem silly, even blasphemous to you? It does to me.
Dla mnie takie to jest. Ojciec powiedział, odpowiadaj głupiemu według jego głupoty, abyś nie stał się mądry we własnych oczach.
Father tells us to answer a fool according to his folly, lest he become wise in his own eyes. Proverbs twenty-six five in the B S B.
Przysłów dwadzieścia sześć, pięć. Czasami najlepszym sposobem na pokazanie absurdu rozumowania jest doprowadzenie go do logicznej skrajności.
Sometimes the best way to show the absurdity of a line of reasoning is to carry it to its logical extreme.
Na przykład, jeśli Jezus jest Michałem, to Michał jest Bogiem, ponieważ w Jana jeden jeden napisano, parafrazując, na początku był Archanioł Michał, a Archanioł Michał był u Boga i Archanioł Michał był Bogiem.
For instance, if Jesus is Michael, then Michael is a god. Because John one one says, paraphrasing, in the beginning was Archangel Michael, and Archangel Michael was with God, and Archangel Michael was a god.
Wszystkie rzeczy zostały stworzone przez i dla Archanioła Michała, zgodnie z Ewangelią Jana jeden trzy i Kolosan jeden szesnaście.
All things were made by, for, and through Archangel Michael, according to John one three and Colossians one sixteen.
Archanioł Michał stworzył wszechświat.
Archangel Michael made the universe.
Musimy pokładać wiarę w Archaniele Michale w oparciu o Ewangelię Jana jeden dwanaście.
We must put faith in Archangel Michael based on John one twelve.
Archanioł Michał jest drogą, prawdą i życiem.
Archangel Michael is the way and the truth and the life.
Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przez Archanioła Michała.
No one comes to the Father except through Archangel Michael.
Jana czternaście sześć.
John fourteen six.
Jest królem królów i panem panów.
He is the King of Kings and the Lord of Lords, Revelation nineteen sixteen.
Objawienia dziewiętnaście szesnaście.
Archangel Michael is the eternal Father, Isaiah nine six.
Archanioł Michał jest wiecznym Ojcem. Izajasza dziewięć sześć. Jednak niektórzy wciąż desperacko będą się trzymać tego przeświadczenia i zacytują Objawienie dwanaście siedem do dwanaście i będą przekonywać, że któż inny, jak nie Jezus, mógłby być tym, który wyrzucił diabła z nieba.
But some, still desperately clinging to the belief, will cite Revelation twelve, seven to twelve, and argue that who else but Jesus could be the one to throw the devil out of heaven? Let's have a look, shall we?
Przyjrzyjmy się temu. I wybuchła wojna w niebie.
And war broke out in heaven.
Michał i jego aniołowie toczyli bitwę ze smokiem.
Michael and his angels battled with the dragon, and the dragon and its angels battled, but they did not prevail, nor was a place found for them any longer in heaven.
I toczył bitwę smok i jego aniołowie, ale nie przemógł, ani nie znalazło się dla nich miejsce w niebie.
So down the great dragon was hurled, as a, the original serpent, the one called Devil and Satan, who is misleading the entire inhabited earth.
Zrzucony więc został wielki smok, pradawny wąż, zwany diabłem i szatanem, który wprowadza w błąd całą zamieszkaną ziemię. Zrzucony został na ziemię, a z nim zostali zrzuceni jego aniołowie.
He was hurled down to the earth, and his angels were hurled down with him.
I usłyszałem donośny głos w niebie mówiący: teraz nastało wybawienie i moc i królestwo naszego Boga i władza Jego Chrystusa.
I heard a loud voice in heaven saying, Now have come to pass the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ, because the accuser of our brothers has been hurled down, who accuses them day and night before our God.
Ponieważ zrzucony został oskarżyciel braci naszych, który dniem i nocą oskarża ich przed naszym Bogiem. A oni go zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swego świadczenia i nie miłowali swych dusz nawet w obliczu śmierci.
And they conquered him because of the blood of the Lamb and because of the word of their witnessing. And they did not love their souls even in the face of death. On this account, be glad, you heavens, and you who reside in them.
Dlatego weselcie się niebiosa i wy, którzy w nich przebywacie. Biada ziemi i morzu, ponieważ zstąpił do was diabeł, pałając wielkim gniewem, bo wie, że mało ma czasu.
Woe to the earth and to the sea, because the devil has come down to you, having great anger, knowing that he has a short period of time.
Objawienie dwanaście, siedem do dwanaście.
Revelation twelve, seven to twelve.
Witnesses allege that this happened in October of nineteen fourteen and that Michael is really Jesus.
Świadkowie twierdzą, że stało się to w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku, a Michał jest tak naprawdę Jezusem.
From the July fifteenth, twenty fourteen Watchtower, we have this.
W Strażnicy z dwa tysiące czternastego roku z piętnastego lipca na stronie trzydziestej w akapicie dziesiątym czytamy: Współcześni namaszczeni chrześcijanie wskazali z wyprzedzeniem tysiąc dziewięćset czternastego roku jako na znaczącą datę.
Modern-day anointed Christians pointed in advance to October nineteen fourteen as a significant date. Apparently, from the context, this battle took place because according to verse ten, now have come to pass the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ.
Z kontekstu wynika, że bitwa ta miała miejsce, ponieważ zgodnie z wersetem dziesiątym teraz nastało wybawienie i moc i królestwo naszego Boga i władza Jego Chrystusa. Ponieważ świadkowie umieścili intronizację Chrystusa na króla w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku, więc bitwa musiała mieć miejsce wtedy lub wkrótce potem.
Since witnesses put the enthronement and authority of the Christ at October nineteen fourteen, that battle must have taken place then or shortly thereafter.
Ale co z następującym po niej biada ziemi i morzu?
But what about the ensuing woe to the earth and to the sea?
Dla świadków biada zaczyna się od pierwszej wojny światowej, a następnie trwa poprzez kolejne wojny, zarazy, głód i trzęsienia ziemi.
For witnesses, woe starts with the First World War and then continues with more wars and pestilences, famines and earthquakes. In short, because the devil was angry, he caused much of the bloodshed of the twentieth century.
Krótko mówiąc, ponieważ diabeł był rozgniewany, spowodował znaczny rozlew krwi w dwudziestym wieku.
Additionally, the phrase, they conquered him because of the blood of the Lamb and because of the word of their witnessing, must apply to Jehovah's Witnesses from nineteen fourteen forward.
Ponadto wyrażenie zwyciężyli go dzięki krwi baranka i dzięki słowu swego świadectwa powinno odnosić się do świadków Jehowy od roku tysiąc dziewięćset czternastego. Z taką interpretacją od razu zaczynają się problemy.
The problems start right away with this interpretation. First, according to witnesses, the devil could not have been thrown down before October of nineteen fourteen, but the war, the woe, he was supposedly responsible for due to his great rage, was already underway by that point.
Po pierwsze, według świadków diabeł nie mógł zostać strącony przed październikiem tysiąc dziewięćset czternastego roku, ale wojna, czyli biada, za którą rzekomo był odpowiedzialny z powodu swojej wielkiej wściekłości, już wtedy trwała.
It had started in July of that year, and the nations had been preparing for it in one of the greatest arms races in history up to that time for the preceding ten years.
Rozpoczęła się w lipcu tego roku, a narody przygotowywały się do niej w jednym z największych wyścigów zbrojeń w historii przez wcześniejsze dziesięć lat.
Was the devil planning to get angry?
Czy diabeł planował się rozgniewać? Co więcej, chrześcijanie od czasów Chrystusa zwyciężali szatana słowem swojego świadectwa.
Further, Christians have been conquering Satan by the word of their witnessing since the time of Christ. There is nothing unusual about the faith and integrity of the Bible students to distinguish them from faithful Christians down through the centuries.
Nie ma nic wyjątkowego w wierze i uczciwości badaczy Pisma Świętego. Bo cóż odróżnia ich od wiernych chrześcijan na przestrzeni wieków? Co więcej, władza Chrystusa nie pojawiła się dopiero w tysiąc dziewięćset czternastym roku, ale istniała od czasu Jego zmartwychwstania.
Moreover, the authority of the Christ did not come to pass in nineteen fourteen, but had been in place since his resurrection. Did he not say, "All authority has been given me in heaven and on earth," Matthew twenty-eight eighteen?
Czyż nie powiedział: dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi? Mateusza dwadzieścia osiem osiemnaście.
He got that in thirty-three C E, and it would be hard to envision that more authority was given him later.
Otrzymał ją w trzydziestym trzecim roku naszej ery i ciężko sobie wyobrazić, że później dano mu jej jeszcze więcej.
Doesn't all authority mean all authority?
Czy wszelka władza nie oznacza wszelkiej władzy? Ale myślę, że prawdziwy wstrząs jest tu.
But I think the real kicker is the following. Think about this.
Pomyśl. Jezus opuścił ziemię, aby wrócić do nieba i otrzymać królestwo, na które zasłużył swoją wierną działalnością na ziemi.
Jesus leaves earth to return to heaven to receive the kingdom he has earned for his faithful course on earth. Jesus illustrated this in a parable that begins, A man of noble birth traveled to a distant land to secure kingly power for himself and to return.
Jezus zilustrował to w przypowieści, która zaczyna się od słów: pewien człowiek szlachetnie urodzony udał się do dalekiego kraju, aby zapewnić sobie władzę królewską i powrócić.
Luke nineteen twelve. When he arrived in heaven in thirty-three C E, this prophetic psalm was fulfilled.
Kiedy przybył do nieba w trzydziestym trzecim roku naszej ery, wypełnił się ten proroczy psalm. Wypowiedź Jehowy do mego Pana: siądź po mojej prawicy, aż położę Twych nieprzyjaciół jako podnóżek dla Twoich stóp.
Jehovah declared to my Lord, sit at my right hand until I place your enemies as a stool for your feet. Psalm one ten, one.
Psalm sto dziesięć, jeden.
Bóg mówi Jezusowi, nowokoronowanemu królowi, aby usiadł, podczas gdy on, Jehowa, położy wrogów Jezusa u jego stóp.
Jehovah tells Jesus, the newly crowned king, to sit tight, while he, Jehovah, places the enemies of Jesus at his feet.
Zauważ, że Bóg nie niszczy swoich wrogów, ale kładzie ich u stóp.
Notice God doesn't destroy his enemies, but he puts them at his feet. Jehovah's footstool is the earth, Isaiah sixty-six one.
Podnóżkiem Jehowy jest ziemia, Izajasza sześćdziesiąt sześć jeden.
It follows that Jesus' enemies will be confined to the earth.
Wynika z tego, że wrogowie Jezusa będą ograniczeni do ziemi.
That fits perfectly with what is described happening to Satan and his demons in Revelation chapter twelve.
Doskonale to pasuje do tego, co opisano w dwunastym rozdziale Księgi Objawienia w odniesieniu do szatana i jego demonów. Niemniej jednak nie Jezus to robi.
Nevertheless, Jesus does, does not do this.
Nakazano mu usiąść, podczas gdy Jehowa ma tego dokonać.
He is commanded to sit while Jehovah does it. Like any king, Jehovah God has armies that do his bidding.
Jak każdy król, Jehowa Bóg ma armię, które wykonują jego rozkazy.
He is called Jehovah of armies hundreds of times in the Bible, and his armies are angelic.
Setki razy w Biblii został on nazwany Bogiem wojsk, a jego armie są anielskie.
So to make this psalm come true, Michael, not Jesus, acts on God's command and being one of the foremost angelic princes, leads his army of angels to do battle with the devil.
Tak więc, aby ten psalm się spełnił, Michał, a nie Jezus, działa na rozkaz Boga i będąc jednym z najważniejszych książąt anielskich, prowadzi swoją armię aniołów do walki z diabłem.
In this way, Jehovah puts the enemies of Jesus at his feet.
W ten sposób Jehowa kładzie wrogów Jezusa u jego stóp. Kiedy się to stało?
When did this happen?
Cóż, kiedy nastąpiło zbawienie, moc i Królestwo Boże i Królestwo Chrystusa?
Well, when did the salvation, power, kingdom of God, and the authority of Christ come about?
Z pewnością nie w roku tysiąc dziewięćset czternastym.
Certainly not in nineteen fourteen. We just saw that Jesus claimed all authority was already his following his death and resurrection.
Właśnie zobaczyliśmy, że Jezus twierdził, że cała władza już należała do Niego po Jego śmierci i zmartwychwstaniu.
The kingdom of God and his Christ began then.
Mesjańskie Królestwo Boże rozpoczęło się wtedy, ale Jezusowi powiedziano, aby cierpliwie siedział, dopóki Jego wrogowie nie zostaną ujarzmieni jako podnóżek dla Jego stóp.
But Jesus was told to sit patiently until his enemies were subdued as a stool for his feet. There is therefore reason to believe the ousting of Satan happened in the first century, just after Jesus' ascension to heaven.
Istnieją zatem powody, by sądzić, że wypędzenie szatana nastąpiło w pierwszym wieku, tuż po wstąpieniu Jezusa do nieba.
What about the rest of the vision depicted in Revelation chapter twelve?
A co z resztą wizji opisanej w dwunastym rozdziale Księgi Objawienia?
That will be the topic of a future series of videos, God willing.
Będzie to tematem przyszłej serii filmów, jeśli Bóg pozwoli.
As we look at the rest of the vision, can we find consistency with the understanding that it happened in the first century?
Czy patrząc na resztę wizji możemy znaleźć spójność z zrozumieniem, że wydarzyło się to w pierwszym wieku? Nie jestem preterystą, który wierzy, że wszystko z chrześcijańskich pism wydarzyło się w pierwszym wieku.
I am not a preterist, one who believes everything in the Christian scriptures happened in the first century.
Wierzę, że musimy przyjmować pismo takim, jakim jest i podążać za prawdą, dokądkolwiek nas prowadzi.
I believe that we have to follow the scriptures as they come and follow the truth wherever it leads. I am not saying dogmatically that this prophecy was fulfilled at the time of Christ's uh, ascension, only that it is a distinct possibility and currently seems to fit with the Bible's narrative.
Nie twierdzę dogmatycznie, że to proroctwo wypełniło się zaraz po wniebowstąpieniu Chrystusa, a jedynie, że jest to bardzo prawdopodobne i obecnie wydaje się pasować do narracji biblijnej. Zasady logiki są takie, że chociaż nie zawsze dokładnie wiemy, czym coś jest, bardzo często możemy wykluczyć, czym ono nie jest.
It is a rule of logic that while we may not always know exactly what something is, very often rule out what it is not. The evidence is that this prophecy was definitely not fulfilled in nineteen fourteen.
Dowody wskazują, że proroctwo to z pewnością nie wypełniło się w roku tysiąc dziewięćset czternastym.
I believe the weight of evidence points to the first century, but if evidence comes forward to lend credibility to another date, we should all be open to consider it.
Wierzę, że dowody wskazują na pierwszy wiek, ale jeśli pojawią się takie, które uwiarygodnią inną datę, wszyscy powinniśmy być otwarci na ich rozważenie.
Did you notice how, by freeing ourselves from the preconceptions that force us to impose religious dogma onto our study of Scripture, we were able to come to an easier, scripturally consistent understanding than that which we held under our old beliefs?
Zauważyliście, jak uwalniające jest pozbycie się uprzedzeń, które zmuszają do narzucenia religijnych dogmatów? Dzięki takiemu studium Pisma Świętego jesteśmy w stanie dojść do prostego, spójnego biblijnego zrozumienia, innego, które posiadaliśmy w ramach naszych starych przekonań.
Isn't that satisfying?
Czyż nie jest to satysfakcjonujące?
This is the result of looking at things exegetically rather than eisegetically.
Jest to rezultat patrzenia na rzeczy egzegetycznie, a nie eisegetycznie.
Do you remember what those two terms mean?
Czy pamiętasz, co oznaczają te dwa terminy?
We have discussed them in previous visions.
Omawialiśmy je wcześniej. O wiele bardziej satysfakcjonujące jest pozwolić Biblii prowadzić nas do prawdy, niż próbować zmusić ją, aby poparła naszą prawdę.
To put it another way, it is far more satisfying to let the Bible lead us to truth rather than try to force it to support our own truth.
W rzeczywistości powód, dla którego Świadkowie Jehowy wierzą, że Archanioł Michał to Jezus, jest bezpośrednim wynikiem eisegezy, próby zmuszania Pisma Świętego do poparcia ich własnej prawdy.
Actually, the reason Jehovah's Witnesses believe Michael the Archangel is Jesus is a direct result of eisegesis, of trying to force the Scripture to support their own truth. The prophecies of the kings of the north and south, as well as the one thousand two hundred ninety days and one thousand three hundred thirty-five days of Daniel, have all been affected by their need to support nineteen fourteen.
Proroctwa o królach północy i południa, a także te o tysiąc dwieście dziewięćdziesięciu dniach i tysiąc trzystu trzydziestu pięciu dniach z Daniela, zostały tak dostosowane, aby wspierać rok tysiąc dziewięćset czternasty. Wszystko to stanowi doskonałą lekcję poglądową na temat niebezpieczeństw związanych z tą metodą badania.
This all makes for an excellent object lesson on the dangers of this study method.
W naszym następnym filmie użyjemy tego jako środka do nauczenia się, jak nie studiować Biblii, a następnie powtórzymy nasze badania, wykorzystując właściwą metodę dochodzenia do prawdy biblijnej.
In our next video, we'll use this as a means to learn how not to study the Bible, and then we'll redo our research utilizing the proper method for arriving at Bible truth. We will put the power of discovery into your hands, into the hands of the individual Christian where it belongs, not in the hands of some ecclesiastical authority, some pope, some cardinal, some archbishop, or some governing body.
Przekażemy moc odkrywania w Twoje ręce, w ręce indywidualnego chrześcijanina, nie w ręce jakiegoś kościelnego autorytetu, jakiegoś papieża, jakiegoś kardynała, jakiegoś arcybiskupa czy jakiegoś ciała kierowniczego.
Thank you for watching.
Dziękujemy za uwagę.
Please uh, click subscribe if you wish to be notified of the next video release.
Zasubskrybuj, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach.